W żadnym z państw europejskich nie mieszkała tak liczna społeczność semicka jak w Polsce. Podobnie nigdzie nie stanowiła tak wysokiego procentu całej ludności w państwie. Według spisu ludności z 1921 roku, na ziemiach polskich mieszkało około 2,5-2 milionów 800 tysięcy wyznawców religii mojżeszowej, co stanowiło 10% ludności Rzeczpospolitej. Pamiętamy przecież projekt Judeopolonia. Otóż Semici przed wojną chcieli zepchnąć Polaków do roli drugorzędnej pod obywatela. Planowali przekształcić Rzeczpospolitą w Judeopolonię, czyli państwo semickie. Organizacja semickie sponsorowane są z Izraela i z semickich rodzin bankowych. W 1902 roku od międzynarodowych finansjery Rothschildów dostali około 400 milionów dolarów, co na dzisiejsze pieniądze może być około 400 miliardów dolarów. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w 1918 duża część wschodnioeuropejskich Semitów znalazła się w granicach jednego państwa, II Rzeczypospolitej. Stali się Semitami polskimi. Kim jednak naprawdę byli? Cofnijmy się trochę. W zależności od epoki mieszkańcy, o których tutaj mówimy, określiliby się jako Semici bezprzymiotnikowi, mieszkańcy takiego a takiego miasta, poddani takiemu a takiemu władcy, mieszkańcy Polski. Kategoria Semitów polskich, akcentująca dodatkowo związek nie tyle z państwem, co pewnym obszarem cywilizacyjnym, jest znacznie późniejsza, bo XIX-wieczna. Tutaj przedstawiamy Wam właśnie zdjęcia Semitów zebranych w internecie. Jak widać, jest wielu Semitów z niebieskimi oczami, a także z blond lub rudymi włosami. Dostajemy informacje z różnych źródeł, prawda, o tym, że semickie pochodzenie polityków, artystów, historyków oraz dziennikarzy jest niekoniecznie całkowicie udokumentowane, ale prawdopodobne. Niewątpliwie reprezentacja Semitów pochodzenia chazarskiego w Polsce jest natomiast liczna.
Powinniśmy odkrywać pochodzenie polityków, dziennikarzy i innych zawodów, weryfikować ich zachowania. Nie każdy bowiem semita działa przeciwko Polsce i Polakom. Jednak warto by to, prawda, sprawdzić. Dzisiaj spójrzmy chociażby tak, jak teraz wam przedstawiamy tych polityków w naszym Sejmie. W liczbach bezwzględnych grupa ta nie była taka mała. Tak zwanych Polaków mających, powiedzmy, semickich przodków były dziesiątki, jeśli nie setki tysięcy. Procentowo stanowiło jednak niewielki odłam polskiej diaspory. Większość mieszkających w drugiej RP Semitów nadal tradycyjnych określała się najprościej i intuicyjnie: Semici mieszkający w Polsce. Podana liczba mieszkających Semitów w Polsce z American Jewish Yearbook wydaje się być zaniżona, częściej podaje się od 8 do 12 tysięcy. Z kolei Centrum Mojżesza Schorra ocenia, że Polskę zamieszkuje około 100 tysięcy Semitów, według innych danych nawet 150 tysięcy, spośród których między 30 a 40 tysięcy jest w bezpośredni sposób związanych z kulturą bądź religią semicką. Taka niska liczba pasuje do obrazu rzekomego polskiego antysemityzmu. Z upodobaniem się wręcz powtarza, że to jest osobliwość Polski, że to jest antysemityzm bez Semitów. Czy ci Polacy to tacy antysemici i że nawet już Semitów nie ma, a oni są dalej antysemitami. Żeby był to antysemityzm bez Semitów, to musi tych Semitów nie być, to jest chyba jasne. Lub też musi być ich znikoma ilość i to jest pierwszy powód zaniżania liczby Semitów w Polsce. Drugi powód to ta mała liczba pasuje też do antypolskiej nagonki, jaką się prowadzi wokół wydarzeń z marca 1968 roku, jakoby wypędzenia Semitów z Polski. I nawet się tak mówi, że to było ostateczne rozwiązanie kwestii semickiej w Polsce, nawiązując wręcz do niemieckiego określenia Endlösung. To ma wyrobić skojarzenie, że Polacy to następcy III Rzeszy, a tak nie jest. Skoro Żydów czy też Semitów ostatecznie wypędzono, to tych niedobitków może być tylko mała garstka.
A 50 tysięcy to już może być za dużo niedobitków, żeby im pasować. Jednak codzienna rzeczywistość pokazuje nadmierną liczbę semitów w polskich mediach i o polityce, którą wam tutaj przedstawiamy. Ale przeczytajmy chociażby afery, które były w Polsce. Tak zwane afery jelity. Afera 100 sekund, afera alkoholowa, afera dopłat unijnych, afera gojów PSL, afera gruntowa PSL, afera kozienicka PSL, afera meczetowa, afera mięsna, afera restytucji mienia żydowskiego w Polsce, afera rublowa, afera Sawickiej, afera SLD, afera solna, afera 100N, afera suszu jajecznego, afera taśmowa PO, afera taśmowa w PSL, afera uboju rytualnego, afera Waldemara Pawlaka, afera Żelazo, afery inwestorów tytoniowych, afery i skandale Muchy, Agrotechnika, Amber Gold, Amber Bank, Artb, Bezpieczna Kasa Oszczędności, Fundacja Procivili, Katia dla Windows, Noc Konfidentów, profanacja Reduty Ordona w Warszawie, tak zwana afera meczetowa, prowokacja tygodnika Focus i afera w PAN, prywatyzacja Unitra Serwis, prywatyzacja zakładów papierniczych w Kostrzynie nad Odrą, spisek w Magdalence, Trybunał Konstytucyjny i też inne, tak? Chociażby Trybunał Konstytucyjny, a ubój rytualny. Ustawa Wilczka, czy też ostatnio Akt 447. To wszystko są afery jelity. Tu nie ma kawałka afery produkcji polskiej. Jak bogatym krajem jesteśmy, że tyle lat okradania i wciąż jest z czego brać i o co się bić. Jeśli już mniej więcej wiesz po tym, kto jest kim, to nie pozwól, by twoje dzieci były służącymi za granicą lub we własnym kraju, by nie służyły, a były beneficjentami polskiej ziemi i polskiego dorobku narodowego. Oczywiście trzeba tu dodać typowo syjonistyczne nazwiska, będące wynikiem niewielkiej pomysłowości urzędników, którzy rejestrując pod zaborami przymusowo Semitów nieposiadających, powiedzmy, rodowych nazwisk w ogóle, dawali im nazwiska takie pospolite jak karp, śledź, cukier, żółtko, albo pochodzące od nazw miast typu poznański, krakowski lub gdański. Oczywiście ten pan Mise uogólnia, bo nie każdy Krzyżanowski to Semita. Sławni polscy semici, można powiedzieć, to Mickiewicz, Słowacki, Chopin oraz Stanisław Poniatowski.
O semityzmie Mickiewicza święcie był też przekonany Zygmunt hrabia Krasiński, który pisał kiedyś do Cieszkowskiego: Mickiewicz to doskonały semita, czy wiesz, że matka jego była semitką, która się przechrzciła przed pójściem za ojca jego niezawodnie, stąd w tym człowieku taki zakrój kabały, Talmudu, Dawida i energii, wszystko razem. Miłość ojczyzny i walenrodyzm. Nie zgadzał się natomiast z tym wybitny polonista, profesor Juliusz Kleiner, swoją drogą też syjonista. Twierdził on, że pomylono matkę Mickiewicza z jego żoną, która była z frankistów, ale nie jest to wcale takie pewne. Mickiewicz do syjonizmu miał się przyznać hrabiemu Ksaweremu Branickiemu, a nawet wyrazić podobno z tego powodu dumę. Matka poety była podobno również z frankistów jako córka Hilea, Mateusza i Anny Majewskich. Jak widzicie, nazwisko podobne do omawianych. Zgodnie z religią mojżeszową syjonizm dziedziczy się po matce, stąd spory wokół pochodzenia matki Słowackiego, Salomei Januszowskiej, jakoby Ormianki. Swoją drogą jako Ormianka przedstawiła się również uporczywie Julia Tymoszenko na Ukrainie, powszechnie podejrzewana o ukrywanie, że jej ojciec był łotewskim syjonistą. Zabawne jest to, że u Tołstoja i Turgieniewa syjoniści, handlarze syjonistyczni są z reguły podawani jako Ormianie. Polscy heraldycy konsekwentnie się wymieniają rodu szlacheckiego na wszystkich, Januszewskich, zaś sam Słowacki wykazuje w swej twórczości wielką fascynację syjonistami, na przykład Król Duch to w gruncie rzeczy popularny wykład filozofii Jakuba Franka. Sprawa Chopina natomiast jest najmniej jasna, ponieważ syjonistyczność jego matki Justyny Krzyżanowskiej przypisywali mu w każdym razie. Przypisywał mu Antoni Lange w roku 1911. Czy możliwe jest natomiast, że mieliśmy syjonistę za króla? Proszę mi wymienić inny kraj Unii Europejskiej, który w ciągu ostatnich 15 lat miał trzech ministrów spraw zagranicznych: Gieremka, Rotfelda, Mellera, pochodzenia syjonistycznego, czy też semitycznego, czy też żydowskiego. Proszę mi wymienić taki kraj w Europie. No i premiera rządu, jak dorzuciłby zapewne pan Zygmunt Wrzodak, uporczywie nazywający Hannę Suchocką Chają Zylberstein. Zresztą nie tylko. Wśród domniemanych Semitów jest bardzo wiele nazwisk znanych w polskiej polityce. Ba, istnieje grupa, która całkiem poważnie propaguje mocno naciąganą tezę o syjonistycznym pochodzeniu po matce samego papieża Jana Pawła II.
Zdaniem tych, jak to mówią spiskowców, właśnie dlatego papież tak zabiegał o przychylność syjonistów. Osoby, które są słabo zorientowane, podnoszą w zażartych dyskusjach z polskimi antysemitami pewien argument pozornie logiczny, jak to semici mogą rządzić Polską, skoro nawet według optymistycznych szacunków Centrum Mojżesza Schorra jest w Polsce góra ich 100 tysięcy, z czego może 40 utożsamia się ze swoim semityzmem, a raptem 12 wyznaje judaizm. Jednak antysemitom nie chodzi o tych semitów. Podstawą polskiego antysemityzmu, jak twierdzą, jest aprioryczne przekonanie, że w Polsce jest tak naprawdę od 5 do 6 milionów semitów, którzy się wszelako ukrywają, czyli tak jak na przykład pan świętej pamięci Geremek, mają zmienione nazwiska na polskie i nie głoszą swojego semityzmu wszem i wobec. Niewzruszona teza, że pewna ukryta grupa etniczna prowadzi tajny antypolski spisek, kwalifikuje się oczywiście do symptomów ostrej schizofrenii paranoidalnej, ale paradoksalnie, jak każdy absurd, nie wzięła się ona z powietrza. Otóż wszystko wskazuje na to, że osób pochodzenia semickiego istotnie może być w Polsce kilka milionów, a nawet więcej. Tyle, że wcale się nie ukrywają. Po prostu nie wiedzą, że są Semitami. Wyławianie ukrytych Semitów to w naszym kraju rozrywka nie nowa i przed wojną mniejszość semicka nie składała się wyłącznie z małopolskich hałaciarzy oraz dość zintegrowanych z Polakami, ale wciąż semickich inteligentów w rodzaju Juliana Tuwima czy Janusza Korczaka. Mnóstwo było Polaków, których Niemcy określą później terminem Mischling, czyli mieszaniec, i skrzętnie wyłapią za pomocą jednego z pierwszych systemów informatycznych na świecie. Usłużnie zresztą dostarczonego przez firmę IBM, której czynny współudział w zagładzie Semitów przekonująco zarzucał Edwin Black w swej słynnej pracy IBM i Holokaust. Strategiczny sojusz hitlerowskich Niemiec z amerykańską korporacją. Semici, którzy wojnę przeżyli, z reguły wywodzili się z tych zintegrowanych, których semityzm nie był oczywisty i oczywiście spośród Semitów zamożnych, takich jak na przykład Jerzy Urban, których stać było na to, żeby się uratować. Dlatego istotnie ciekawie brzmi ulubiony cytat polskich antysemitów przypisywany Arturowi Sandauerowi, historykowi pochodzenia naturalnie semickiego. W czasie wojny zginęli prości Semici i wybitni Polacy, uratowali się natomiast wybitni Semici i prości Polacy. Dzisiejsze społeczeństwo w Polsce to semicka głowa nałożona na polski tułów. Semici stanowią inteligencję, a Polacy masy pracujące. O antysemickiej orgii roku 68 nie musimy tutaj chyba wspominać, bo ukrywających się pod zmienionymi nazwiskami Semitów wyłuskiwano i wcześniej, i później.
Na podstawie zresztą szeregu dość obłąkańczych kryteriów, również natury fizjonomicznej, bo aktor Ryszard Filipski, otwórca roli Hubala świętej pamięci, też prywatnie był filarem Zjednoczenia Patriotycznego Grunwald, miał nawet specjalny zeszycik, w którym zapisywał i dzielił ich na rodzaje. Żydzi zaczęli się osiedlać na ziemiach polskich już w XI wieku. Przybyli przede wszystkim z zachodu Europy. Pierwszym i zarazem najważniejszym dokumentem wydanym dla regulacji statutu mieszkańców semickich w Polsce był statut kaliski, nadany Semitom wielkopolskim w 1264 roku. Król Kazimierz rozszerzył go na inne ziemie. Nie wszyscy wiedzą, że władca ten zapisał się w pamięci kolejnych pokoleń nie tylko jako ten, który zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, lecz także jako dobroczyńca Semitów. Czy w rzeczywistości tak było? Do rozpowszechnienia takiego poglądu przyczyniła się bowiem legenda o Esterce, semickiej kochance króla, rzekomej matce jego dwóch synów, Niemierzy i Pełki. Jan Długosz pisze, że król miał za jej namową udzielić Semitom licznych przywilejów. Jednakże całkowicie niewiarygodne jest połączenie przez Długosza sprawy przywileju Kazimierza Wielkiego dla Semitów polskich ze wspomnianym romansem, gdyż kronikarz jako datę powstania statutu podaje 1356 rok. Tak naprawdę do dziś nikt nie wie, czy owa Esterka żyła naprawdę, czy są też to knowania i kłamliwe zapiski w celu mataczenia historii. Dlaczego? Pomyślcie. Oficjalnie Semitów jest w Polsce może ze 20 tysięcy, nieoficjalnie prawdopodobnie parę milionów. Mickiewicz, Słowacki czy też Poniatowski, Stanisław August też ponoć nimi byli. W preambule do listy Semitów w zniewalanej Polsce i osób pochodzenia semickiego oryginalnych rodowych i zmienionych nazwiskach internetowego kuriozum stanowiącego istne Eldorado wyznawców antysemityzmu i spiskowej teorii dziejów czytamy: ponad 800 lat wgryzania się Semitów w polską ziemię polski naród zrobiło swoje. Bardzo wiele rodów znanych i wielkich nazwisk wielkich Polaków jest bardzo silnie skoligaconych z żydostwem i nie ma to nic wspólnego z Polską ani z polskością, a wszystko z semityzmem. Co ciekawe, trudno się z powyższą tezą nie zgodzić. Pomijając napastliwy ton, historycznie jest to słuszna teza.
W Polsce jest taka ciekawa sytuacja, że dwóch rzeczy o wybitnym Polaku dowiemy się dopiero po jego śmierci, że był on wybitny i że był semitą. Przykład by chociażby Bronisława Geremka, urodzonego jako Beniamin Lewertow, syn Borucha i Szarcy. Jest tu ten przykład bardzo wymowny, prawda? Oczywiście wszyscy wiedzieli, że Geremek to semita, on sam bynajmniej tego nie ukrywał, szczególnie przed śmiercią. Nie był to element jego indywidualnej tożsamości na tyle, powiedzmy sobie, żeby był neutralny, by mówić o nim głośno. O semityzmie mówi się bowiem albo głosem przyciszonym, albo demonstracyjnie podniesionym. Nigdy natomiast nie mówi się normalnie. Jerzy Turowicz przy jakiejś okazji dawno temu, chwaląc nawet Adama Michnika, zaczął swoją przemowę od tego, że Adam Michnik jest semitą. Słowem, to jest w jakiś sposób ważne, znaczy się, prawda? Najczęściej w sposób budzący wątpliwości się podaje tak. Sam na przykład Geremek, zapytany w amerykańskiej telewizji kiedyś, czy w Polsce jest antysemityzm, odpowiedział według Zbigniewa Brzezińskiego, który tak podaje: urodziłem się w getcie, moja rodzina zginęła w getcie, ja zostałem wybrany po wolnych wyborach przez wolny rząd na ministra spraw zagranicznych Polski. Czy to panu wystarcza? No, jest to efektowna odpowiedź, ale troszeczkę bez związku. Bo Geremek swojego semityzmu nie głosił, nie został też ministrem jako semita. Podobnie niezręcznie na zarzut polskiej antysemickości zareagował niedawno, właściwie można powiedzieć, że już właściwie dawno, zależy jak kto na to patrzył, pan Władysław Świętej Pamięci Bartoszewski. Stereotyp powstaje zawsze na bazie prawdy, pamiętajmy o tym. Zazwyczaj różni się od niej zaledwie jakimś dziwacznym kwantyfikatorem wytworzonym przez niestabilny umysł. Istnieją Polacy, którzy kradną w Niemczech samochody, to jest taka niby prawda. Wszyscy Polacy w Niemczech to złodzieje, to jest stereotyp właśnie. Podobnie jest z Semitami. Nie żyli oni przez 800 lat, jak próbują nam powiedzieć, obok Polaków, ale żyli z Polakami. Owszem, były getta i straszne wioski małopolskie, ale Semici, zwłaszcza ci wykazujący rozmaite użyteczne talenty, bynajmniej nie mieli zamkniętej drogi do społecznego awansu. Ta zaś implikowała stanie się Polakiem poprzez zmianę wiary, nazwiska i obyczajów. Wtedy rodził się ukryty Semita, zmora antysemitów, którzy zakładają, jak hiszpańska święta inkwizycja w wiekach średnich, że konwersja Semity jest pozorna, że nadal pozostaje on Semitą i służy jako dywersant interesom semickim wcześniej jakiejś bliżej nieokreślonej, tajnej europejskiej sieci. Od powstania państwa Izrael życie wyznawców teorii spiskowych jest dużo łatwiejsze. Ogólnikowe wzmianki o semickich neofitach w Polsce pochodzą jednak już z wieku XIV. W wieku XV słyszymy nawet o nobilitacjach przechrztów z reguły wielkich finansistów w rodzaju Abrahama Józefowicza. Ocenia się, że do XVIII wieku na chrześcijaństwo mogło nawet przejść kilkadziesiąt tysięcy Semitów. Lawinowe chrzty natomiast przyniosła dopiero działalność Jakuba Franka. W połowie XVIII wieku ogłosił się on Mesjaszem i wezwał wszystkich Semitów do przechodzenia na chrześcijaństwo. W ciągu 70 lat istnienia tej sekty konwersji dokonało nawet do 100 tysięcy polskich Semitów. Dzisiejsi Polacy o korzeniach mniej lub bardziej semickich to w większości są właśnie potomkowie frankistów. W roku 1938 już ukazała się pomnikowa praca Polacy chrześcijanie pochodzenia semickiego autorstwa Matiasa Miesesa, pioniera syjonizmu i propagatora języka jidysz. Wydana w Warszawie u Fruchtmana książka jest dziś absolutnie białym krukiem, zapomniana, gdyż dociekania Miesesa tak naprawdę wciąż nikomu nie są na rękę. Niełatwa to jest lektura i pełna anarchicznej publicystyki, jednak materiał historyczny zawiera pierwszorzędny. Mieses bowiem nie pisze o ludziach, których semickość była w jego czasach oczywista, takich jak na przykład Tuwim, Słonimski, Staw, Brzechwa, Lechoń, Ważyk czy Jastruń. Skupia się on na przypadkach kontrowersyjnych w rodzaju Boja Żeleńskiego, które pomimo upływu lat dzięki otaczającemu w Polsce te kwestie tabu wciąż pozostają, bowiem wedle panującej cichej umowy semityzm to rodzaj kalectwa, którego wypominać ludziom przecież nie wypada. Gdyby polscy antysemici książkę Melisa znali, swoją bogańczą listę mogliby w sposób istotny uzupełnić tak naprawdę o znaczną część ludności Polski. Mieses podaje na przykład klucz do rozpoznawania nazwisk przyjmowanych przez ochrzczonych, a następnie często uszlachcanych Semitów. Jego zdaniem istnieją w Polsce nazwiska typowo semickie, takie jak Abraham i pochodne Abramowicz, Abramowski, Majewski, Lutyński, Lipski, Czerwiński, Grudziński, Wrzesiński, Niedzielski, Poniedzielski, zawsze sztuczny twór wskazujący na chrześcijańskie zobowiązanie, oraz nowe od Nowakowski, Nowicki, Dobrowolski, Krzyżanowski, Krzyżecki i Nawrocki.
Dla mnie i dla Żydów na całym świecie wielki zaszczyt i wielka radość, że po raz kolejny możemy gościć w polskim parlamencie, dzieląc się z państwem chanukowym światłem.